To jest kryminał, w którym co prawda krew się nie poleje, ale no wiem, że przykro wam, przykro wam. Trochę krew się poleje, nie będzie trupa, dobra? Nie martwcie się. Ale będzie fajnie, posłuchajcie. Możemy zgasić światło dla nastroju kryminalnego? Posłuchajcie po cichu teraz, dobra? To jest naprawdę trudne, trzeba słuchać bardzo dokładnie. Detektyw Baran i sprawa ukąszenia bobra. Major Baran brnął przez Bródno. W Brudnie było bardzo brudno. Baran burknął, trudno, dobra. Mam tu w Brudnie kumpla, bobra. Bóbr był w Brudnie, zażył sławy, bo rozgryzał brudne sprawy. Nie że brykał. Bóbr miał branie, bo brudnianom robił pranie. Baran wszedł doń bez pukania, to natura jest barania. W pralni ujrzał ciało bobrze, prawie martwe. Oj, niedobrze. Bóbr mamrotał coś bez składu. Baran ujrzał kroplę jadu i ślad zębów. Dał odtrutkę i na drzwiach zatrzasnął kłódkę. Tuż przy pralni był bar. Baran wszedł do baru niczym taran. W barze ujrzał zbirów paru w okolicy kontuaru. Przecier z brukwi ssała kobra. Tuż przy kobrze rzeczy bobra. Boa z Goa, sztuka spora oraz pyton z Bora Bora. Baran nie chciał żadnych sprzeczek. Raz, dwa zrobił porządeczek, bo barczysty był i byczy. Ty, z przecierem! Tak do nie ryczy. Wiem, że ty ugryzłeś bobra. Skąd on wiedział, że to kobra? Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. No dobrze, to posłuchamy. Dziewczyny mają pierwszeństwo.
Kiełbasa! Twoja stara!
Chłopaki, powiedzcie mi po cichu.
Przegracie!
Czemu nie ma? No słuchajcie, to mi się chyba pierwszy raz zdarzyło, że detektywi z obu grup odpowiedzieli właściwie.
Właściwie. Może tutaj koleżanka. Chłopcy po cichutku powiedzieli mi prawdę i dziewczyny powiedziały mi prawdę, więc niech wynik ogłosi reprezentantka detektywek.
No bo kobra to wąż, który zostawia jad, a pozostałe węże z bajki to one duszą, czyli owijają się wokół ofiary.
No właśnie, właśnie. Boa i pyton to węże dusiciele, a tam była kropla jadu, prawda? Brawa dla detektywów. Ja wręczę im krówki. Mamy tutaj taki wierszyk. Ja przeczytam go bardzo szybko, żebyśmy wiedzieli, z czym mamy do czynienia, a potem Państwo przeczytają go na czas. Żuczek, czyżyk, żubr i jeżyk. Czyżyk żuł rzemyk, gdy przeżuł, mżyło. Żuczek pszenżyto przerzynał piłą. Na żwirku jeżyk jeżyną suchą ssał, gdy nabrzeżem szedł żubr z rzeżuchą. Ważka ważyła ciężkie orzeszki, do pliszki przyszły trzy muszki śmieszki. Myszka przylaszczkę wzięła do pyszczka, no a ich wioska zwie się Wytrzyszczka. Wytrzyszczka leży koło Nowego Sącza, jakby ktoś kiedyś jechał w tamtą stronę.
Czyżyk żuł rzemyk, gdy przeżuł mżyło, żuczek pszenżyto przerzynał piłą. Na żwirku język jeżynę suchą ssał, gdy nad brzeżem szedł żubr z rzeżuchą. Ważka ważyła ciężkie orzeszki, do pliszki przyszły trzy muszki śmieszki. Myszka przylaszczkę wzięła do pyszczka, no a ich wioska zwie się Wytrzyszczka.
Brawo! Jaki czas?
26 sekund.
26 sekund. Proszę zapisać tu przy pani Grażynie 26 sekund.
Gdy przeżuł mżyło, żuczek przeżynał piną, na żwirku język jeżynę suchą ssał, gdy nabrzeżem szedł żubr z rzeżuchą. Ważka ważyła ciężkie orzeszki, do pliszki przyszły trzy muszki śmieszki. Myszka przylaszka wzięła do pyszczka, no a ich wioska zwie się Wyszyszka.
Brawo, jaki czas? 39 sekund. Nieźle, nieźle moim zdaniem. Brawa dla Konrada. I teraz ostatni uczestnik. Sędzia nam powie start.
Czyżyk żuł rzemyk, gdy przeżuł mżyło, żuczek pszenżyto przerzynał piłą. Na żwirku jeżyk jeżynę suchą ssał, gdy nabrzeżem szedł żubr z rzeżuchą. Ważka ważyła ciężkie orzeszki, do pliszki przyszły trzy muszki śmieszki. Myszka przylaszczkę wzięła do pyszczka, no a na nich wioska zwie się Wyrzytrzyska.
Wytrzyszczka, no brawo, brawo, brawo. Świetnie panu poszło. 25 sekund.
Czytania książek i jeżdżenie w bibliotece.
Dziękuję bardzo. Gdzieś wypożyczyć książkę?
No, próbuję zacząć czytać.
Czytam coś tam.
To bardzo dobrze.
Dziękuję.
Też.
Dla pani Róża.
Tak? I celem akcji jest zachęcenie ludzi do czytania książek, pożyczania ich
Tyle co ja czytam, to wątpię, żeby się ktoś drugi czytał.
<laughs>
Uwielbiam książki.
To bardzo.
Uwielbiam książki, nie oglądam telewizji. I radzę wszystkim to samo.
To tak, to właśnie zachęcamy do że jak sobie Sucholeskiej właśnie lub też widzów.
To wszystko, tak?
Tak. Bardzo lubię zdjęcia, ale <laughs> i ulotka historii, dlaczego akurat dzisiaj.
Dziękuję.
Próbujemy namówić ludzi do czytania książek i rozdajemy róże. I ulotka, skąd tradycja róży do książek i jak powstało też takie, dlaczego akurat dzisiaj. Dziękuję. I również ulotki, skąd się takie święto wzięło i skąd tradycja z różami. I chcieliśmy zachęcić do czytania książek, więc korzystanie z biblioteki. Tak, tu są jeszcze adresy w
Babcia, ani tam prababcia, nikt się nie odezwał, nie, do dzisiaj. Także przypuszczałam, że nie przyjdą. No ale ja tak gadam.